Przyszedł w końcu ten moment, kończymy sezon motoryzacyjny dwa tysiące dwudziesty pierwszy i kończymy go, tak mi się przynajmniej wydaje, w świetnym stylu, bo robimy to wraz z B M W i Mini Sikora. Dziś w sobotę startujemy w Opolu, zaczynamy trzecie TASTY Ride, który właśnie ten sezon zakończa. Początek mamy w Opolu przy salonie B M W Sikora, gdzie już w niedługim czasie będzie również salon Mini. Później jedziemy około czterysta kilometrów, nocujemy i na drugi dzień jedziemy dalej. Jedziemy około dwieście kilometrów plus wjeżdżamy na tor, także będzie działo się naprawdę bardzo, bardzo dużo, a cały nasz rajd kończymy pod salonem Mini Bielsko-Biała, oczywiście Mini Sikora Bielsko-Biała. Także nie przedłużając, ja już idę zająć się naszymi wyjazdowiczami, naszymi gośćmi na spot, a Wy pooglądajcie, co się tutaj dzieje i widzimy się za chwilę. No to dobra, to witamy Was serdecznie na trzecim TASTY Ride. Tym razem, jak widzicie, jesteśmy z B M W i Mini Sikora, więc wielkie podziękowania dla Kamila, dla całej grupy Sikora za to, że zostali naszym głównym, takim tytularnym partnerem i pomogli nam to wszystko zorganizować.
Będzie na pewno bardzo fajnie, troszkę jest zimno, ale na pewno będzie się rozgrzewać w ciągu dnia. Pogoda wygląda super, trasa wygląda super. Myślę, że będzie super.
E, aktualnie z synem, pierwszy raz, syn ciastko, siedzi w aucie, właśnie włącza muzykę, a po prostu stwierdziliśmy, że wybierzemy się na męski weekend. Dawid nas, że tak powiem, namówił, e, no i boczyk, będzie fantastyczny weekend, spędzony razem w miłym gronie.
Nasze torby już Wam pewnie gdzieś w kadrze mignęły, więc pora wyjaśnić, co się w nich znajduje. Są to zasadniczo pakiety startowe. Od tego wyjazdu torby są już z naszym logo, więc możecie spokojnie latać z nimi później gdzieś na zakupy i promować TASTY Ride. A w takiej torbie znajduje się na przykład koszuleczka, jeśli wybraliście bilet z koszulką. Znajduje się tutaj również plakat dedykowany dla danego wyjazdu. W tym momencie powinno Wam się wyświetlić, jak ten plakat wygląda po rozwinięciu. Instrukcja, na tyle regulamin. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze instrukcję do oznaczenia nas i naszego partnera, w tym przypadku B M W i Mini Sikora. Znajduje się również zawsze Miomio w różnych smakach. Znajduje się też tutaj Red Bull, ponieważ od jakiegoś czasu wspierają nas dziewczyny z Angel Wings od Red Bulla, więc dostarczają nam te napoje energetyczne na drogę. Poza tym zawsze jakieś gadżety od naszych partnerów, w tym przypadku voucher od Mini i B M W Sikora na usługi.
które tutaj można w salonie sobie zrealizować, i voucher od R trzydzieści trzy na pięćdziesiąt procent zniżki na powłokę ceramiczną. To jest taki przykładowy pakiet z Tasty Ride GOLDtober Fast, czyli z naszego zakończenia sezonu. Te pakiety mniej więcej są zawsze takie same, ale różnią się właśnie tymi voucherami, dodatkami od partnerów, no i tym, czy ktoś wybiera koszulkę albo nie wybiera. Myśmy zasadniczo część spotową już zakończyli. Za chwilę wszyscy wsiadają do aut. Przejeżdżamy na Orlen, żeby rozdać wszystkim krótkofalówki. No i będziemy jechać dalej w trasę, także widzimy się za chwilę. Jak widzieliście, pierwsze przełęcze, pierwsze postoje już za nami. Mamy za sobą około sto pięćdziesiąt kilometrów z czterystu, jakie mamy dziś zaplanowane. Pierwsze posiłki też już były w trasie, a teraz czekają nas kolejne czeskie przełęcze. Niestety przed chwilą znów zaczął padać drobny deszcz, chwilowo nawet spadł grad. Można powiedzieć, że to jest taki wyjazd cztery pory roku, ale Kondi tutaj nadzoruje całą komunikację, więc zasadniczo wszyscy są happy.
Dokładnie.
No a my lecimy dalej.
Dokładnie. To zabawne, ale przed jakąś minutą padał grad. Przed momentem, jakieś trzydzieści te, sekund temu jechaliśmy w słońcu, a zaraz znowu pewnie wjedziemy w deszcz. Także jest z emocjami. Jak ktoś lubi, jak auto nie jest takie posłuszne, to ma dzień dla siebie dzisiaj, jakby nie patrzeć.
Dokładnie, a przed nami widzimy znów piękną łunę słońca, więc zasadniczo jest szansa, że ten deszcz za moment to będzie ostatni. No ale zobaczymy. W sumie są chociaż atrakcje, obiecywaliśmy atrakcje.
Dokładnie.
Event bardzo udany, jest nieco zimno, ale zdjęcia bardzo fajne. Fajnie, że padał deszcz. Wiem, że wszystkim innym się nie podobało, ale mi bardzo. Zdjęcia wyszły dzięki temu jeszcze lepsze. Teraz są piękne warunki. Mi nadal jest zimno, <laughs> ale event udany, jest super.
Ja ze strony B M W mogę dodać, że fajnie, że pada deszcz.
Tak. Tak.
Dziękuję.
Lubimy, jak pada deszcz, jest ślisko.
Jak widzicie, kolejny postój, za nami helikopter, bo to taka dodatkowa atrakcja dla uczestników naszego wyjazdu. Tak naprawdę to nie, ale za to atrakcją są na pewno widoki piękne, które tutaj się wokół nas roztaczają i to wszystko, co widzieliście przed chwilą, czyli te wszystkie kręte serpentyny, cała ta przełęcz, którą właśnie przejechaliśmy, a za chwilę podobnymi drogami będziemy zjeżdżać i mamy przed sobą bodajże jeszcze trzy przełęcze do następnego przystanku. Potem mamy jeszcze kilka, no i około dwieście kilometrów, a w tym momencie mamy już do hotelu. Oczywiście ostatnie pięćdziesiąt to będzie raczej taka krajówka i autostrada, natomiast to, co mamy teraz do zrobienia, naprawdę będzie całkiem emocjonujące, także zapraszam Was po prostu na widoczki z tego, co będzie się tutaj działo.